Reakcja natychmiastowa.
Formuła z traktatu Gottfrieda zadziałała. Już po wszystkim. Gdybyś się tu nie zjawił, pewnie dalej siedziałbym za kratą. Przyjmij ten drobiazg w dowód wdzięczności.
Dzięki, chociaż wystarczyłoby, gdybyś uspokoił sztorm i zabrał stąd wieżę.
Już się robi. Gdybyś był kiedyś w Kowirze, wpadnij do pływalni. A buragi warater.
Zaraz, co ty robisz? Chciałem wyjść drzwiami.
Dobrze, że Olaf od dwóch dni mięsa nie. Żyjesz? Cały jesteś?
Cały, tylko przemoczony.
Nauczysz mnie latać?
Może innym razem.
W życiu takich cudów nie widziałem. Hukło, błysło, w jednej chwili wieża znikła, a ty spadłeś z nieba. No i sztorm jak ręką odjął.
Mówiłem, że trzeba zatrudnić Wiedźmina? Co fachowiec, to fachowiec, a za fachową robotę należy się zapłata.
Wiedziałem, że na An Skellig mieszkają uczciwi ludzie.
Gdybyś był kiedyś w okolicy, zajrzyj do nas, zawsze chętnie cię ugościmy.
Dzięki, bywajcie.
Zaczekaj, Wiedźminie. Nie znalazłeś w środku mojego brata Hurna? Poszedł do wieży razem z druidem i kilkoma chłopami.
W środku nie było nikogo oprócz mnie, czarodzieja i kilku potworów.
Mmm, to może ich ta wieża gdzieś przeniosła? W końcu była magiczna. Może Hurn ciągle żyje?
Chodź do domu, Nial, nie ma co tu stać. Bywaj, Wiedźminie. Jeszcze raz dzięki za pomoc.
Ciarki mnie przechodzą, jak myślę o przeklętym lesie. Toć to czary upiorne.